Cześć, jestem Ania.
Cześć, jestem Basia.
Zaczynamy wakacyjną przygodę z ćwiczeniami. Dzisiaj zaprezentujemy Wam jedno fajne ćwiczenie, które angażuje wszystkie mięśnie naszego ciała.
Pierwszym ćwiczeniem będzie statyczne wzmocnienie mięśni całego tułowia w leżeniu przodem z podparciem na przedramionach. Celem tego ćwiczenia jest intensywne wzmocnienie statyczne pracy mięśni całego ciała z naciskiem na mięśnie brzucha, pośladków, odcinka lędźwiowego kręgosłupa oraz w mniejszym stopniu obręczy barkowej. Pozycja leżenia przodem z uniesionym tułowiem i podparciem na przedramionach oraz palcach stóp. Plecy proste, głowa na przedłużeniu tułowia, brzuch wciągnięty. Aby dodatkowo wzmocnić intensywność ćwiczeń, napnij mocniej pośladki i unieś jedną z nóg nad podłogę. Kończyny możesz unosić naprzemiennie lub seriami powtórzeń na jedną stronę. Ćwiczenie wykonuj płynnie, bez uginania tułowia. Tułów utrzymuj stabilnie. Nie wymachuj i nie wyrzucaj nogi w górę. Prostą nogę unoś w umiarkowanym lub wolnym tempie w górę i w dół. Jeżeli ćwiczenie wykonywane jest serią na jedną stronę, nie dotykaj palcami podłoża pomiędzy powtórzeniami. W przerwie połóż się wygodnie na plecach i oddychaj spokojnie.
Inną modyfikacją tego ćwiczenia może być w wyższych pozycjach, czyli opieramy całe ciało na ramionach, przedramionach, na dłoniach i schodzimy sobie po kolei w dół, na jedną i na drugą stronę. Ewentualnie zatrzymujemy się w pozycjach wyższych. Pamiętamy o tym, aby pośladki nie były do góry spięte, tylko mają być na wysokości, jakby w przedłużeniu kręgosłupa i dodatkowo na zmianę dotykamy stawów barkowych i stawów łokciowych, co powoduje, że angażujemy jeszcze silniej mięśnie brzucha i mięśnie tułowia. Także dziękujemy i do zobaczenia za niedługo kolejne ćwiczenia.